Halloween jest świętem typowo tradycji pogańskiej. Wywodzi się z tradycji irlandzkiej, jest to święto irlandzkie. Świętowano w tym czasie Boga Śmierci, Samhaina. Wtedy, w tym czasie, krótko po, sataniści przywłaszczyli sobie to święto i tej nocy z 31 na ostatniego, znaczy na 1 października, organizowali, łączyli to z czarnymi mszami, z orgiami seksualnymi, z identyfikowaniem się z demonami. Potem zaczęli sami uważać to święto, święto Halloween, tę noc właśnie, jako jedną z najważniejszych obok nocy Walpurgii, jako swoje święto, swoją noc, w czasie której również w niektórych sektach satanistycznych dochodziło do składania ofiar z ludzi. Dlaczego Halloween jest niebezpieczną zabawą? Przede wszystkim problem tkwi w tym, że dzieci, bo to przeważnie Halloween świętują dzieci i młodzież w przedszkolach i w szkołach podstawowych, przyzwyczajana jest do tak zwanego myślenia magicznego, jest oswajana ze światem demonicznym, jednocześnie, równocześnie nie przekazuje się istotnych informacji związanych z przeżywaniem święta zmarłych, wszystkich świętych i Dnia Zadusznych. Niejako synkretycznie wiąże się te dwie rzeczywistości, święta pogańskiego rozumienia tego święta, właśnie Halloween, i święta wszystkich zmarłych, wszystkich świętych. Dzieci dość niewinnie przeżywają tę rzeczywistość i problemem w sumie bezpośrednio nie jest zniewolenie bądź opętanie, bo nie każda zabawa w Halloween, przebranie się za jakiegoś stwora, potwora musi kończyć się zniewoleniem bądź opętaniem demonicznym, ale problemem bezpośrednim jest właśnie ta rzecz, ten fakt, że dzieci nie potrafią już przeżywać, coraz mniej jest tych dzieci, które potrafią przeżywać uroczystość Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny po katolicku, po chrześcijańsku. Więc dlaczego mamy dawać dzieciom możliwość do tego, aby bawiły się, chociaż niewinnie, i kultywowały tradycję pogańską, skoro możemy świętować święto w sposób chrześcijański.
Czyli stąd Noc Świętych.
Czyli stąd Noc Świętych, nasza propozycja, organizowana po raz trzeci w naszej parafii Franciszkanów w Tychach. Serdecznie wszystkich zapraszamy do tego, by wzięli udział. Jest to pewnego rodzaju jedna z alternatyw Kościoła rzymskokatolickiego, świata chrześcijańskiego na kultywowanie pogańskiego święta, jakim jest Halloween. Problem związany z niewinnością zabaw związanych z świętem Halloween, świętowaniem Halloween przez przedszkolaków, przez dzieci, polega na tym, że pomimo iż dzieci, pomimo iż młodzież bawi się przebieraniem różnego rodzaju stwory, potwory, zły duch nie zna się na tych żartach. Dlaczego? Dlatego, że nie chce się na tych żartach znać. Jeżeli my jako ludzie podejmujemy takie kroki, takie czyny, takie decyzje, które nas samych z własnej woli zbliżają do rzeczywistości demonicznych, czyli takich, które związane są z działaniem złego ducha, to taki zły duch, szatan, diabeł, demon, jakkolwiek go nazwiemy, wykorzystuje tę sprawę i traktując to zupełnie bardzo poważnie, może wkroczyć w rzeczywistość naszego życia duchowego, rodzinnego, czy każdej innej przestrzeni naszego życia.